Witajcie moi drodzy, mamy piątek trzynastego. Taka data trochę nie, niepokojąca, ale tu z kumplem Rudym Rexem mamy chwilę czasu, z godzinkę, więc robimy marsz poparcia dla asertywności. Asertywność, jakby ktoś nie wiedział, to jest umiejętność radzenia sobie w każdej sytuacji, nawet w niesprzyjającej. Tak mniej więcej. A tak przy okazji zobaczymy, czy przez te pięć dni, bo w niedzielę byłem z żoną, czy jakieś grzyby może urosły. Nie nastawiam się, nawet nie mam ani kosza, ani wiaderka. Oczywiście mam nożyk w kieszeni i jakąś tam siatkę foliową, jakby, jakby się okazało, że coś jest jednak. Ruszamy o, w te zagajniki i tak dalej. No, spacerujemy w ramach marszu poparcia dla asertywności. Grzybów nie ma jadalnych. Dwa małe muchomorki jakieś były niejadalne. No jedna purchawka, ale piękne fiołki są. W zasadzie ja już sam spaceruję, bo mój pies Reksio okazał się bardzo asertywny. Jak zwykle podczas tych naszych spacerów dał nogę i udał się w trasę jakąś alternatywną. Dobrze, że potem wraca w miarę razem ze mną. A jak sobie tam pobiega po krzakach. Tu chodzę, pokazuję, jak pięknie te fiołki kwitną nadal. I tu już takimi całymi kwiatostanami. No. No, ogólnie pokażę ten fajny taki zagajnik. No to jest przetrzebiony przez właściciela. No ale tu ładnie grzyby rosną, bo jeszcze trochę tych drzew zostawił. Tu pochodzę jeszcze jedno miejsce takie, gdzie tam w tej wiosny coś najwięcej się pokazywało. Będą to, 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 to coś zbieram, nie będzie, to zawijam się na pięcie i do domu. Spacer zaliczony i tyle. No. Już tam łażę z piętnaście dwadzieścia minut. Jeszcze drugie tyle i powrót. I dla od, od, odświeżenia się, zaczerpnięcia tlenu, posłuchania ptaszków, wypoczęcia takiego psychicznego, to w sam raz wystarczy taki spacer. No jest pierwszy grzyb jadalny. Niez, niezbyt szlachetny to gołąbek zielony. No ale widzę zdrowy, trochę ślimak tylko go obrobił. Mam reklamówkę, nie mam, nie mam kosza, bo to jest kruchy grzyb. No to największe zmartwienie z nim to jest takie, że to jest kruchy grzyb i ciężko go donieść w całości do domu.
No, mam siateczkę nylonową. No spróbuję go wziąć no, na dobry znak, że może jeszcze coś się znajdzie. No jest gołąbek, to może coś innego będzie. No jest drugi grzybek jadalny, muchomorek rdzawo-brązowy. To młody. No ale to też nie jest grzyb szlachetny, nie jest to pierwsza liga grzybów. Też jest kruchy. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No, stare przysłowie się sprawdza. No, już jesteśmy w miejscu, gdzie robimy zwrot napięcie. Pies się odnalazł. Będziemy powoli wracać do domu. Oczywiście inną trasą niż przyszliśmy, żeby zwiększyć szanse znalezienia jeszcze jakiegoś grzybka. No ale jak widać, ten wiosenny epizod z grzybami w tym roku się już raczej zakończył. To, co tu znajdujemy, to nie dość, że pojedyncze grzyby, to jeszcze, jeszcze takie nie, nie te najlepsze. No ale to już mówiłem wielokrotnie, że wiosną zbieranie grzybów to jest taki, taki epizod, atrakcja sama w sobie, że się w ogóle coś znajdzie. Jak się znajduje jakieś dobre, jadalne, no to już jest w ogóle fantastycznie. No a tak sobie łażąc teraz, o, są dwa kozaczki pomarańczowo-żółte. Tu jeden mniejszy, tam drugi. Czyli te z pierwszej ligi też dwa są, tam dalej widzę muchomorki. Muchomorka rdzawo-brązowego. Tam pod brzozą widzę trzeciego kozaczka. No nie będzie tak najgorzej dzisiaj. Zaczynamy zbieranie. Nożyk pójdzie w ruch, bo te to już trzeba ładnie obrać, bo są zakorzenione w glebie, w ziemi. Dosłownie ze trzy metry w lewo jest koźlarz babka, czyli kozak brązowy. Grzybobranie się niech, niechcący zaczęło rozkręcać. No tu ślimak go, ślimak go ten jadł go. To się nazywa ślimak jadalny. Ślimak jadalny mały. Jest to ślimak jadalny duży. Różnią się tylko rozmiarami.
Ale który jest który, zwłaszcza wśród małych, to nie wiadomo, czy to młody dużego, czy duży już tego małego. No nieważne. Jest, były trzy kozaczki pomarańczowo-żółte, jest jeden teraz brązowy. Teraz go tu skrzybię ładnie i do torebki. No i sobie pokrążymy tu dalej. Zwłaszcza, że chyba coś, coś, coś pomarańczowego widzę. Widzę tam, nie wiem, czy to będzie widać. Tam za tym patykiem obalonym coś tam widzę pomarańczowego i może to być koźlarz pomarańczowo-żółty, nazywany osakiem, pomarańczką, a jeszcze biorę kraśniakiem, no to różne tam, tam nazwy regionalne. Dobra, tego zabieramy. No i dobrze, dobrze zobaczyłem. <laughs> Jestem krótkowidzem, ale z tymi pomarańczowymi grzybami to jest dobrze, bo z daleka się świeci kolor grzyba. O, ładny, gruby ma ten trzon, proszę Państwa. O. Kawał grzyba, podoba mi się. No, trochę gorzej jest, jak te muchomory czerwone, czerwonawe rosną, to wtedy można się zmylić i tak się chodzi. Ale też nie można się zniechęcać, bo często pomiędzy muchomorami czerwonymi rosną koźlarze czerwone, pomarańczowo-żółte. I tam cała jeszcze masa różnych tam odmian tych gatunków. Obróciłem się na pięcie i dwa metry gdzieś. Kolejny kozaczek pomarańczowo-żółty. Zdrowe są, te są akurat bardzo zdrowe, te brązowe to różnie. Także całkiem nieźle jest. Nie spodziewałem się, że będzie ich. O, to ma. Mam młodego widzę w liściach. Zaraz go też wezmę. Już nie będę wszystkiego nagrywał, bo szkoda czasu. Jakieś tak większe, ładniejsze będę nagrywał. Dobra, zabieram się za zbieranie. No tu jest taki młody, nie za duży, ale taki ładny, że postanowiłem go nagrać. No pięknie. No takich mniejszych to tu chyba już dwa zebrałem. Ich maluchów. Ten jest trochę większy. Chodzę sobie, zbieram muchomorki tardzawo-brązowe, bo jest ich tu trochę. Ale tu proszę bardzo. Jest miejscówka, dwie pomarańczki wyrosły wprost z gruntu. Jedna większa pomarańczka, druga mniejsza. I się niechcący zrobiło całkiem dobre grzybobranie. A nie zapowiadało się prawie w ogóle.
No, także zbieram je tu. Muchomorki to już nożykiem tam koszę. Nawet nie wyjmuję z ziemi. I do torebki. W torebce już nieźle. To jeszcze chwilę się pokręcimy, już czas do domu wracać. Jest to lepiej niż się spodziewałem. No będzie podsumowanie, moi drodzy, moi kochani. A jeszcze znalazłem kilka tych muchomorków brązowych, no ale kozaczków już nie było, ani innych jadalnych. Niemniej jednak uważam grzybobranko za bardzo udane, kilkanaście pomarańczowych kozaczków, jeden brązowy. No i tych muchomorków też ze trzydzieści, plus gołąbek zielony. Wracam do domu, obiorę, umyję, posiekam na plastry, sobie uduszę z koperkiem w śmietanie, no i z cebulką. Także piątek trzynastego nie był taki pechowy, jeśli chodzi o grzyby i o spacer. Godzinkę to trwało, tak jak zaplanowałem mniej więcej. Wracam do domu i obrabiam grzyby. A Wam też doradzam aktywność fizyczną. Nawet nie zbieranie grzybów, jak ktoś nie, nie, nie zna czy nie, nie lubi. Ale zwykły spacer, spacer, tam jakaś przebieżka, na rowerku przejechać się, potańczyć nawet w domu, jak nie ma gdzie chodzić za bardzo. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, cześć.